Henryk Sienkiewicz. Krzyżacy. Czyta Stanisław Heropolitański. Rozdział pierwszy. W Tyńcu, w gospodzie pod Lutym Turem, należącej do opactwa, siedziało kilku ludzi, słuchając opowiadania wojaka bywalca, który z dalekich stron przybywszy prawił im o przygodach, jakich na wojnie i w czasie podróży doznał. Człowiek był brodaty, w sile wieku, pleczysty, prawie ogromny, ale wychudły. Włosy nosił ujęte w pątlik, czyli w siatkę naszywaną paciorkami. Na sobie miał skórzany kubrak z pręgami wyciśniętymi przez pancerz. Na nim pas, cały z miedzianych klamr, za pasem nóż w rogowej pochwie, przy boku zaś krótki kord podróżny. Tuż przy nim za stołem siedział młodzieńczyk o długich włosach i wesołym spojrzeniu. Widocznie jego towarzysz lub może giermek, bo przybrany także po podróżniczemu. Tuż przy nim, za stołem, siedział młodzieńczyk o długich włosach i wesołym spojrzeniu. Widocznie jego towarzysz lub może giermek, bo przybrany także po podróżnemu, w taki sam, powyciskany od zbroicy skórzany kubrak. Resztę towarzystwa stanowiło dwóch ziemian z okolic Krakowa i trzech mieszczan w czerwonych składanych czapkach, których cienkie końce zwieszały im się z boku aż na łokcie. Gospodarz, Niemiec, w płowym kapturze z kołnierzem wycinanym w zęby, lał im z konwi sytne piwo do glinianych stągiewek i nasłuchiwał ciekawie przygód wojennych. Jeszcze ciekawiej jednak słuchali mieszczanie. W owych czasach nienawiść, jaka dzieliła za czasów łokietkowych miasto od rycerskiego ziemiaństwa, znacznie już była przygasła. Mieszczaństwo zaś nosiło głowy górniej niż w wiekach późniejszych. Jeszcze ceniono ich gotowość ad concessionem pecuniarum, dlatego też nieraz zdarzało się widzieć w gospodach kupców, pijących za pan brat ze szlachtą. Widziano ich nawet chętnie, bo jako ludzie, u których o gotowy grosz łatwiej, płacili zwykle za herbowych. Tak więc siedzieli teraz i rozmawiali, mrugając od czasu do czasu na gospodarza, aby napełniał stągiewki. Toście, szlachetny rycerzu, zwiedzili kawał świata, rzekł jeden z kupców. Niewielu z tych, którzy teraz ze wszystkich stron ściągają do Krakowa, widziało tyle, odpowiedział przybyły rycerz. A nie mało ich ściągnie, mówił dalej mieszczanin. Wielkie gody i wielka szczęśliwość dla królestwa. Prawią też, i to pewna, że król kazał całą łożnicę królowej złotogłowem szytym perłami wysłać i takiż baldachim nad nią uczynić. Zabawy będą i gonitwy w szrankach, jakich świat dotąd nie widział. Kumotrze gamrot, nie przerywajcie rycerzowi, rzekł drugi kupiec.
Nie przerywam jak młodszy Ejertreter, tylko tak myślę, że i on rad będzie wiedział, co prawią, bo pewnie sam do Krakowa jedzie. Nie wróci mi tak dziś do miasta, gdyż bramy przedtem zamknął, a w nocy gad, który się w wiórach rodzi, spać nie daje, więc mamy czas na wszystko. A wy na jedno słowo odpowiadacie dwadzieścia, starzejecie się, kmotrze Gamrot. Ale sztukę wilgotnego sukna pod jedną pachą jeszcze dźwignę. O wa, takiego, co się przez niej świeci jak przez sito. Lecz dalszą sprzeczkę przerwał podróżny wojak, który rzekł. Pewnie, że w Krakowie ostanę, bom słyszał o gonitwach i rad w szrankach siły mojej popróbuję. A i ten mój bratanek także, który choć młody jest i gołowąs, nie jeden już pancerz widział na ziemi. Goście spojrzeli na młodzieńca, który uśmiechnął się wesoło i założywszy rękoma długie włosy za uszy, podniósł następnie do ust naczynie z piwem. Stary zaś rycerz dodał. Wreszcie, choćbyśmy chcieli wracać, to nie mamy dokąd. Jakże to? Zapytał jeden ze szlachty. Skąd jesteście i jako was zowią? Ja zowię się Maćko z Bogdańca, a ten tu wyrostek, syn mego rodzonego, woła się Zbyszko. Herbu jesteśmy Tępa Podkowa, a zawołania Grady. Gdzieże jest wasz Bogdaniec? Ba, lepiej pytajcie, panie bracie, gdzie był, bo go już nie ma. Hej, jeszcze za czasów wojny Grzymalitczyków z Nałęczami spalili nam do cna nasz Bogdaniec, także się jeno stary dom ostał, a co było, pobrali, służebni zasię uciekli. Została goła ziemia, bo i kmiecie, co byli w sąsiedztwie, poszli dalej w puszczę. Odbudowaliśmy z bratem ojcem tego oto wyrostka, ale następnego roku woda nam pobrała. Potem brat umarł, a jak umarł, ostałem sam, z sierotą. Myślałem tedy, nie usiedzę. A prawili pod on czas o wojnie i o tym, że Jaśko z Oleśnicy, którego król Władysław po Mikołaju z Moskorzowa do Wilna wysłał, szuka skrzętnie w Polsce rycerzy. Znając ja więc godnego opata i krewniaka naszego, Janka z Tulczy, zostawiłem mu ziemię, a za pieniądze kupiłem zbroiczkę. Konie opatrzyłem się jako zwykle na wojenną wyprawę. Chłopca, co mu było dwanaście lat, wsadziłem na podjezdka i haj, do Jaśka z Oleśnicy. Z wyrostkiem? Nie był ci on wówczas nawet wyrostkiem, ale krzepkie to było od małego. Bywało w dwunastym roku oprze kuszę o ziemię, przyciśnie brzuchem i tak korbą zakręci, że i żaden z Angielczyków, którecheśmy pod Wilnem widzieli, lepiej nie naciągnie. Takiż był mocny? Hełm za mną nosił, a jak mu przyszło trzynaście lat, to i pawęż.
Już to wojny tam nie brakło. Za przyczyną Witoldową. Siedziało książę u Krzyżaków i co roku wyprawy na Litwę pod Wilno czynili. Szedł z nimi różny naród. Niemcy, Francuzy, Angielczykowie, do łuków najprzedniejsi, Czechy, Szwajcary i Burgundy. Lasy przesiekli, zamki po drodze stawiali i w końcu okrutnie Litwę ogniem i mieczem pognębili. Także cały naród, który tę ziemię zamieszkuje, chciał już ją porzucić i szukać innej, choćby na kraju świata, choćby między dziećmi Beliala, byle od Niemców daleko. Słychać było i tu, że wszyscy Litwini chcieli pójść z dziećmi i żonami precz, aleśmy temu nie wierzyli. A ja na to patrzył. Hej, gdyby nie Mikołaj z Moskorzowa, nie Jaśko z Oleśnicy, a nie chwalący się, gdyby i nie my, nie byłoby już Wilna. Wiemy, zamkuście nie dali, a nie daliśmy. Pilno tedy zważcie, co powiem wam, bom człowiek służały i wojny świadom. Starzy jeszcze mawiali, zajadła Litwa i prawda. Dobrze się oni potykają, ale z rycerstwem nie im się w polu mierzyć. Gdy konie Niemcom w bagnach polgną, albo gdy gęsty las, to co innego. Niemcy dobrzy rycerze, zawołali mieszczanie. Murem oni chłop przy chłopie w żelaznych zbrojach stają tak okryci, że ledwie psu bratu oczy przez kratę widać. I ławą idą. Uderzy, bywało, Litwa i rozsypie się jako piasek, a nie rozsypie się, to ją mostem położą i roztratują. Nie sami też między nimi Niemcy, bo co jest narodów na świecie, to u Krzyżaków służy, a chrobre są. Nieraz pochyli się rycerz, kopie przed się wyciągnie i sam jeden, jeszcze przed bitwą, w całe wojsko bije jako jastrząb w stado. Chryst, zawołał Gamrot, którzy też z nich najlepsi? Jak do czego? Do kuszy najlepszy Angielczyk, któren pancerz na wylot strzałą przedzieje, a gołębia na sto kroków utrafi. Czechowie okrutnie toporami sieką. Do dwuręcznego brzeszczota nie masz nad Niemca. Szwajcar rad żelaznym cepem hełmy tłucze, ale najwięksi rycerze są ci, którzy z francuskiej ziemi pochodzą. Taki będzie ci się bił z konia i piechotą, a przy tym będzie ci okrutnie waleczne słowa gadał, których wszelako nie wyrozumiesz, bo to jest mowa taka, jakbyś cynowe misy potrząsał, chociaż naród jest pobożny.